Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze swego krzyża i idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, zwłaszcza rodzice, którzy przynieśliście dzieci, prosząc o łaskę Chrztu Świętego dla nich. Spłaszczyło się nam to życie. Czy jest tak jak jeszcze za czasów proroka Elizeusza, kiedy to największym darem, jaki mógł dać kobiecie, u której często nocował, a która z mężem przez wiele, wiele lat nie mogli doczekać się dzieci, czyż większym darem mógł być właśnie syn? Czy dzisiaj dziecko jest szczęściem, błogosławieństwem? Może czasami bardziej boimy się dzieci, może czasami traktujemy je jako przekleństwo, jako wpadkę, jako coś, co zagraża może naszemu osobistemu rozwojowi, jakbyśmy go nie definiowali, osobistemu szczęściu, przeszkoda, zawada. Ktoś powiedział, że najlepszą metodą na dzietność Polaków byłoby zniesienie zusu. Pamiętacie jeszcze czasy, kiedy nie było emerytur, rent. Ludzie musieli mieć dzieci i mało tego, musieli mieć dobre dzieci, by później było komu matce, ojcu na stare lata podać szklankę wody. Dzisiaj mamusia, tatuś mają emeryturki, dzieci też wiedzą, kiedy otrzymują te emeryturki, więc wtedy odwiedzają. I tak naprawdę te więzi rodzinne też nam się trochę rozjechały.
Czy dzisiaj życie jest błogosławieństwem? Na naszych oczach dokonuje się bardzo ciekawe przeobrażenia. Parę tygodni temu w Holandii rozgorzała dyskusja, zresztą już zakończona ustawą państwową, która pozwala na eutanazję ludzi z demencją, chorych na, choćby na Alzheimera. W Belgii, o ile dobrze pamiętam, do dwunastego roku życia można niepełnosprawne dzieci poddać eutanazji. Oczywiście, jak zwykle, z litości, z miłości, z czułości, no bo jakże inaczej. Bardzo bulwersująca sprawa w Holandii, zanim weszła ustawa, córka poprosiła pielęgniarkę o, podaniu, o podanie matce, która miała Alzheimera, trucizny. Najpierw dosypano mamie do kawy środek usypiający. I gdy podawano środek śmiercionośny, mama się ocknęła. I nawet jak zeznaje jej córka, musiała siłą przytrzymać matkę, by pielęgniarka mogła dokończyć eutanazji. Z tej racji, że jeszcze ustawa wtedy nie obowiązywała, oskarżono pielęgniarkę o zabójstwo. Matka zabita, a córka broni pielęgniarki. Przecież chciała dobrze, chciała mamusi ulżyć. Rzeczywiście życie dzisiaj staje się płaskie. Jest dobre tylko wtedy, kiedy jest zdrowe, młode, dziarskie, przedsiębiorcze, utalentowane. A te, które jest takiego drugiego gatunku, nikt tego wprost nie powie, bo to byłoby głupio, ale tak się traktuje. To jest życiem już nieważnym. Pandemia, która była, jest, jeden Pan Bóg wie, co to jest. Ona także na temat życia rzuciła jakiś cień. W szpitalach na zachodzie odmawiano leczenia ludzi starszych. Nie dlatego, że nie było łóżek, nie dlatego, że nie było respiratorów. Po prostu po co? Po co ładować tyle kasy? Po co ładować tyle wysiłków? To już stary człowiek. I zakłady ubezpieczeń społecznych się ucieszą, i rodzinie będzie lżej. Patrzyłem na naszą młodzież. Tak se zawsze myślałem o młodzieży, że jest taka buntownicza, taka niepokorna, przekorna. I tak jak patrzyłem, kiedy zamaskowani, prawie że całościowo, niektórzy siedzieli po trzy tygodnie w domu. Młodzi ludzie. Tak sobie myślę, czego tak jest? Czyżby tak się bali, że będą zarażać starszych? Raczej ich o to nie podejrzewam, o jakieś takie wielkie myślenie o starszych.
Raczej chyba chodzi o coś innego. Pamiętam w niedawnej rozmowie z harcerzami, którzy przygotowują się do przyrzeczenia harcerskiego, rozmowę o wierze. Mówią wprost, dzisiaj te pojęcia wiara, Bóg są nieistotne. Człowiek sobie bez nich bardzo dobrze radzi. Nikt młodych, albo może mało kto z młodych myśli o Bogu, myśli o Kościele, myśli o wartościach. Po co? Trzeba życie brać całymi garściami. Skoro życie jest tylko tutaj na ziemi, to rzeczywiście wszystkie reżimy słuchamy co do joty. Tak sobie myślę, czemu człowiek tak nie słucha o grzechu? Czego człowiek tak nie słucha choćby o alkoholizmie, pornografii, o narkomanii? Dlaczego akurat tutaj jest tyle wolności? Czy to nie są takie duchowe koronawirusy? Czy one nie zabierają nam życia? No ale wtedy można o tym mówić tylko wtedy, kiedy ludzie są wierzący. Chyba świat nas spłaszczył. Chyba nas wypłukał z myślenia o wieczności. Liczy się tu i teraz. Dlatego nie dziwmy się, że to, co jeszcze ludzie by się kiedyś wstydzili, mówiąc publicznie, to dzisiaj obnosi się na różnych sztandarach. Człowiek robi to, co chce, jak chce, kiedy chce. Już dzisiaj nie ma wstydu. Dzisiaj wszystko jest normą, bo przecież jest ten świat, go trzeba używać, ile wlezie. Przecież to tylko ileś lat. Jak zatem mówi człowiekowi dzisiaj o Bogu, o wierze, o życiu wiecznym, skoro człowiek docenia tylko życie doczesne? Może potrzeba rzeczywiście pewnego dystansu, może pewnych doświadczeń, może także zwrócenia uwagi na inne rzeczy. W tym tygodniu pisze do mnie dziewczyna, chyba moja uczennica, ale to już było tak dawno temu, że jakoś nie zapamiętałem. Pisze w innej sprawie, ale na koniec mówi i dziękuję księdzu za te słowa, które kiedyś powiedział o mieszkaniu z chłopakiem przed ślubem. Niestety wszystko sprawdziło się co do joty, co ksiądz powiedział. Szkoda, że człowiek musi czasami się nacierpieć, musi dostać po rękach, jak to się mówi, od życia, by był mądrzejszy. Kościół stawia przed nami życie człowieka nie tylko tutaj na ziemi, ale także jako życie wieczne. To, że dzisiaj przynieśliście dzieci do chrztu, to tak jak wspomnieliśmy o tym we wstępie, to jest ta świadomość tego, że człowiek nie rodzi się tylko dla ziemi.
Ale że oprócz tego życia dla ziemi równolegle toczy się życie wieczne. I w tym życiu wiecznym człowiek ma również wzrastać. Chrzest to jest jedynie początek, dlatego to pytanie, które zostało zadane na samym początku, czy jesteście świadomi obowiązku wychowywania dziecka w wierze? To wychowywanie nie polega na tym, że się powie dziecku: idź do kościoła, idź do spowiedzi, idź do komunii. To wychowywanie będzie wtedy, kiedy ojciec z mamą idą do spowiedzi, idą do komunii i kiedy żyją jak ludzie wierzący. Tak, Kościół z, upar- z uporem głosi, że człowiek jest zdecydowanie coś więcej niż doczesność, że człowiek nie jest płaski, że właśnie w tym życiu doczesnym, ziemskim realizuje się zupełnie jeszcze inne życie. Dzisiaj jest taka pewna filozofia dobroczynności. Bądźmy dobrzy. Nieważne, w jakiego Boga wierzysz, bądźmy dobrzy. Wdałem się niepotrzebnie w pewną dyskusję na Facebooku, się pilnuję jak mogę, ale nie zawsze się pilnuję. I słyszę od człowieka, czytam, który mi pisze: wy, kler, Kościół, księża, przestańcie dzielić ludzi. Powinniście zająć się dobrem. Jaki Kościół? Bóg najważniejszy. Pozwoliłem sobie odpowiedzieć, skąd Pan wie o dobru, jeśli nie z Kościoła? Co to znaczy rzucić hasło czyń dobrze, skoro dzisiaj każdy z nas ma swoją definicję dobra? Co to znaczy mówić prawdę, kiedy każdy z nas ma swoją prawdę? Jeżeli nie odniesie się prawdy, dobra, piękna do rzeczywistości absolutnych, obiektywnych, to wtedy człowiek jest skazany na samego siebie i zaczyna błądzić. Zatem gdzie nauczyłeś się prawdy, dobra, piękna? Jeśli nie w Kościele, jeśli nie od Boga, który przez Kościół, przez Słowo Boże, sakramenty, poprzez życie wierzących pokazuje Ci to prawdę i dobro i piękno. Dzisiejsza Ewangelia mówi o pewnej hierarchii. Akurat w tej redakcji Ewangelii, w tym tłumaczeniu jest to bardzo delikatnie powiedziane. Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest niegodzien. Ale w innym tłumaczeniu jest mowa mocniej, dosadniej. Chyba nie pasuje tak dzisiaj mówić, dlatego nawet to tłumaczenie zmieniono. Ale mówiło się kiedyś, kto nienawidzi ojca i matki ze względu na mnie, Co to znaczy nienawidzieć ojca i matkę? Kłócić się? Żyć jak pies z kotem przysłowiowy? Nie, to zupełnie o co innego chodzi. To znaczy kochać bardziej Boga. I proszę się nie martwić. Ja wiem, że często mamy bardzo fałszywe obrazy ludzi tak zwanych pobożnych. Czasami są to ludzie, którzy są takimi dewiantami religijnymi, dewotami, którzy są w stanie odmówić piętnaście koronek, odwiedzić wszystkie nowenny, stać przy wszystkich kapliczkach, a nie da się z nimi żyć. I czasami mówimy, e, co to za religijność? Nie chcę być taki religijny, nie chcę takiego kościoła. Ale to nie o taką religijność chodzi. Czasami mówimy, co ci mama i tato mówi. A w Piśmie Świętym jest powiedziane, ty najpierw posłuchaj, co ci Bóg mówi. Kochać Boga bardziej niż ludzi, to znaczy uczynić Boga pierwszym, a wszystko inne, wszystkich innych uczynić na drugim miejscu, na swoim miejscu. Tak samo w małżeństwie. To, że mąż kocha żonę, żona kocha męża, pięknie. Ale jeżeli nie będą kochać Boga, to wcześniej czy później te ludzkie upodobanie gdzieś może się po prostu skończyć. I na czym będziesz budował tę miłość? Pamiętam parę lat temu wizytę w niemieckim obozie koncentracyjnym na Majdanku i przytłoczony tymi barakami, tymi pozostałościami po więźniach, tych ubraniach, butów, włosów. Siadłem taki przytłoczony gdzieś tam na schodku i tak sobie myślę w duchu: Boże, to wszystko zrobił Twój człowiek, człowiek, którego stworzyłeś na obraz i podobieństwo Boże, człowiek, który jest koroną stworzenia, człowiek, w którego wpatrzyłeś się w stworzeniu i zakochałeś się bez pamięci, to to wszystko człowiek zrobił? Czy takie obozy to nie są chichoty diabła, kpina z Boga, który pokazuje Bogu, patrz, co żeś zrobił? I pewnie, że nie brakuje tych, którzy twierdzą, że hitlerowcy, naziści, ale też i stalinowcy, ale mówi się o hitlerowcach, mieli na pasach napisane Gott mit uns, Bóg z nami. Ale o jakiego Boga oni walczyli? Przecież tam kwitło pogaństwo. Tak, jak człowiek odwróci się od Boga, jeżeli Boga będzie traktował instrumentalnie, tylko powiedzmy mówiąc o Nim, ale nie będzie Go kochał jako pierwszego, to nie da szacunku i dla matki, i dla ojca nie da.
Pismo Święte mówi o tym, że wiarę, te bycie pierwszym Boga w moim życiu przekłada się na życie. Jezus daje bardzo prozaiczny przykład. Podaj kubek zimnej wody dla spragnionego człowieka. To pomyślcie sobie, jak wiele innego dobra jesteśmy w stanie zrobić i to wszystko Bóg widzi ze względu na Boga. Świat dzisiaj już nie chce tych, którzy będą tylko mówić o Bogu, ale świat chce, żeby ten świat, ci ludzie, którzy żyją w Bogiem, pokazali, że są wierzący. Zatem nie pozwólmy na to, by życie nas spłaszczało, by nasze życie się spłaszczało, ale bądźmy w tej codzienności, może zagonionej, może zgłupiałej gdzieniegdzie. Bądźmy świadkami tego, że człowiek żyje nie tylko tu i teraz, ale równolegle człowiek żyje dla Boga i z Bogiem. Amen.